Hej!
Cześć! Słuchajcie, witamy się z Wami w kolejnym filmie, a został on przygotowany po to, aby uprzyjemnić Wam trochę czas, dlatego film nazwałyśmy Czasoumilacze. I tak naprawdę kończy się już jesień i małymi kroczkami wchodzimy w ten zimowy okres.
No bo w końcu mamy i już grudzień, no wiadomo, że y, pogoda na to może nie wskazuje, no ale fakt jest taki, że jest już grudzień i już jest coraz bliżej do świąt.
Dokładnie tak. Często te krótkie dni, szarówka, padający deszcz oraz brak liści na drzewach, a do tego ten przejmujący chłód, który, powod- znaczy, który powoduje to wszystko, że dopada nas ogólne osłabienie, handra, zresztą z którą Ty się zetknęłaś jakiś czas temu, i nawet nie chce nam się wychodzić z łóżka.
No, <laughs> tak.
Dlatego postanowiłyśmy przygotować dla Was zestawienie takich, no tak jak nazwałam to wcześniej, najlepszych, według nas oczywiście, czasoumilaczy.
No, więc dokładnie tak. Więc e, postaramy się Wam przedstawić e, to, co według nas najlepiej e, sprawdza się do umilenia tej e, pory jesienno-zimowej, e, po to, aby życie Wasze i nasze stało się piękniejsze. E, bo pamiętajcie, że takie nawet malutkie drobiazgi poprawiają nasz nastrój i samopoczucie. E, może zacznijmy od e, takich ogólnych, e, od rzeczy bardzo ogólnej, czyli od e, ciepłych ubrań. E, jest chłodno, coraz chłodniej, nie wiem, co, codziennie jest coraz gorzej, mam wrażenie. Wieje taki silny, zimny wiatr. Często pada taki e, marznący deszcz albo taki jakiś śnieg, taki byle jaki.
Śnieg z deszczem.
E, no i jak się wychodzi na dwór, wracając do domu z pracy, to aż się po prostu robi, no nie dość, że nieprzyjemnie, to jeszcze tak jakoś tak nerwowo, że jacyś tacy źli jesteśmy.
Jesteśmy źli, dokładnie.
Więc wracając do domu po takim zimnym spacerze przymusowym lub, lub nieprzymusowym, to najlepiej przebrać się w coś bardzo cieplutkiego i mięciutkiego. Wtedy się od razu robi przyjemniej. Na pewno macie swoje jakieś ulubione swetry, czy bluzy, czy jakieś skarpetki i będą Was one nie tylko ogrzewać, ale będziemy się w nie tak fajnie wtulać i dzięki temu będzie nam przyjemniej.
Ja, słuchajcie, na przykład mam taką bluzę z włochatego polaru, taką mięciusią, która ma uszy, więc przy kapturze, więc sobie zakładam. Maciek się często tymi uszami bawi, jak mnie chce zdenerwować. I dzięki temu mogę się otulić i jest mi milusio, cieplusio. A na brak skarpetek też nie, nie narzekam, bo mam ich całą masę, też świątecznych oczywiście.
Także oprócz ubrań, no to warto też, jak już się przebierzecie w takie fajne, ulubione ubrania, to warto też mieć e, ulubiony koc, który na przykład podczas wieczornej e, lektury albo oglądania filmów możemy sobie narzucić albo e, chociaż sobie ogrzać nim stopy. To też takie bardzo będzie, e, bardzo nam umili e, no, te dni.
Te dni. No więc skoro już mam, jest nam cieplutko, to zadbajmy teraz o otoczenie. I według mnie, ty akurat nie jesteś zwolenniczką tej metody, nic tak nie odpręża jak unoszący się wokół nas przyjemny zapach.
No nie.
Więc ja zaraz po przyjściu, to co robię, naprawdę, tak jak mój tata na przykład włącza telewizor po przyjściu, ja zaraz po przyjściu do domu zapalam jakąś świecę zapachową lub kominek z woskiem. I mieszkanie od razu nabiera takiej przytulności. Już nie wspomnę o tym, że migoczący płomień świecy stwarza nam taki niesamowity nastrój wokół nas. Kolejna sprawa, coś dobrego do picia. I nie myślcie tutaj o alkoholu od razu, chociaż oczywiście nie będę zaprzeczać, że sama lubię często wypić sobie wieczorem, znaczy często, lubię sobie wypić czasami wieczorem lampkę wina, a do świecy, jak wiemy, pasuje idealnie, czy, chocie, czy pachnącego przyprawami korzennymi grzańca, którego też widzieliście już na naszym Instagramie. Ja akurat jestem wielką zwolenniczką, więc w zimie czemu nie? Jeżeli chodzi o alkohol, który typowo kojarzy nam się ze świętami, to na pewno nie da się zaprzeczyć, że jest to ajrekoniak, czyli tak naprawdę likier jajeczny. Tylko pamiętajcie, że po alkoholu odpada nam niestety wiele możliwości, a wśród nich jest prowadzenie samochodu, więc nigdy, ale to przenigdy nie prowadźcie po alkoholu. Dodatkowo zróbmy sobie wieczorem swoją ulubioną herbatę, a teraz w tym okresie polecam kubeczki świąteczne. Macie ich na pewno wszyscy całą masę. I może być to herbata zielona, biała, czy nawet zwykła czarna, byleby ona Wam smakowała, bylebyście ją lubili. I ja na przykład w tym okresie uwielbiam herbaty czarne z sokiem malinowym.
Jestem już. <laughs> Na chwilę mnie tylko nie było.
<laughs> To dobrze, nie zauważyliśmy Twojej nieobecności.
<laughs>
Ja na przykład jestem w tym okresie, znaczy jestem, ja na przykład w tym okresie uwielbiam taką herbatę czarną, zwykłą o smaku, z sokiem o smaku malinowym. Albo nie wiem, czy rzuciło Wam się kiedyś w oczy, w Lidlu często jest taka, taki syrop z herbapolu o smaku grzańca. A teraz moim niekwestionowanym hitem po prostu jest herbata z rozmarynem. I wystarczy do kubka wrzucić herbatę taką czarną malin o smaku malinowym z hibiskusem. Ja do tego dorzucam plaster grejpfruta, kilka plasterków pomarańczy, duży kawałek imbiru, kilka goździków, może być anyż, dodatkowo cynamon i przede wszystkim gałązkę rozmarynu. Jak już się wszystko zaparzy i lekko przestygnie, to dosładzam y, taką herbatkę miodem. Jest nie dość, że rozgrzewająca, to do tego jest przepyszna.
No i nie możemy pominąć jednej najważniejszej rzeczy w okresie świątecznym, czyli kakao. Kto go nie lubi? No ludzie, przecież to jest raj dla naszych kubków smakowych. Takie cieplutkie i słodkie. Mm, mniam.
No ale opowiedz jeszcze o herbacie z cytryną.
No też może być.
Standardowy mój ulubiony napój, taki na takie dni zimne, to jest herbata z cytryną i miodem. To jest po prostu, to jest boskie dla mnie.
Oni się miodem.
Oczywiście z rozmarynem też lubię, tak, tak, potwierdzam, fajna jest, ale standardowo cytryna, miód to jest po prostu no, ulubione moje, nie mogę, po prostu uwielbiam to. No ale dobra, to ty już sobie pij tą herbatę teraz, a my przejdziemy do kolejnego punktu, czyli literatury.
Skoro mówisz...
Yy, już tak, ubraliśmy się yy, mięciutko i cieplutko, świeczki zapaliliśmy, pijemy sobie herbatę, więc teraz nic nie stoi na przeszkodzie, żeby odpocząć przy lekturze książki, yy, gazety.
Zapomniałaś o nakryciu się kocykiem.
No zapomniałam, ale ty mi przypomniałaś. Yy, wracając do tematu książek, wybierzcie sobie taki gatunek, który yy, najbardziej Was zaciekawi, no i pozwoli się odprężyć. To nie musi być przecież literatura naukowa, ale jeżeli ktoś lubi, no to oczywiście może też być naukowa. Ale na rynku i jakby wybór jest teraz taki gigantyczny, że na pewno znajdzie ktoś, znajdziecie coś dla siebie.
Gatunku. Mhm.
Mamy całą masę fajnych autobiografii, kryminałów, romansów. Ja aktualnie czytam, no dobra, powiem Wam co czytam, no bo co, no nie będę zmyślać. Czytam teraz książkę Mamo, chce mi się kubkę. I ta książka, jak sam tytuł na to wskazuje, opowiada o tym, jak, odpielucho- jak skutecznie odpieluchować dziecko. Bardzo Wam polecam! A jeśli nie lubicie czytać, ale nie tak, po, poza tym, że teraz akurat aktualnie czytam tą książkę, no to bardzo lubię czytać kryminały. E, ja.
Ja nie.
E, szwedzkie kryminały e, uwielbiam. Szwedzkie kryminały są najlepsze, według mnie. E, ale jak nie lubicie czytać, no to możecie, może lubicie oglądać seriale. E, teraz jest przecież tych seriali na Netflixie, na H B O Go, no to prawie każdy ma teraz dostęp. To tam macie tyle seriali i do wyboru każdy coś dla siebie znajdzie.
Filmów, bajek.
Bajki, filmy, e, tam chyba nawet koncerty można oglądać, jak ktoś lubi, e, więc na pewno coś dla siebie znajdziecie.
Mhm. Ja na przykład teraz katuję filmy świąteczne na Netflixie i Maciek jest, powiem wam, w niebo wzięty.
<laughs> No to na pewno, to na pewno. E,
Oczywiście komedie romantyczne, żeby nie było, nie?
e, więc e, no to jak już wybierzecie sobie serial ulubiony, zróbcie sobie popcorn. Jak e, nie uznajecie popcornu, bo e, jesteście eko albo jesteście fit, no to obierzcie sobie mandarynkę.
Eko fit!
No, bo teraz jest sezon przecież, zaczyna się sezon. E, no i coś obejrzyjcie e, wspólnie z rodziną albo nawet samemu, jak tam, jak, co, co kto lubi. No i tutaj jeszcze możecie sobie najpierw coś pysznego ugotować. Bo jak jest zimno, to na długie spacery się raczej wychodzić nie chce, więc możemy na przykład poświęcić ten czas na gotowanie. Jak, jak lubicie gotować, no albo może ktoś z rodziny lubi gotować. Jakieś fajne dania z dodatkiem imbiru czy chili, to dodatkowo Was rozgrzeje. Możecie też sobie upiec coś smacznego, na przykład brownie z dużą ilością czekolady, czy szarlotkę, którą zjemy, zjecie na ciepło z lodami. Może jak o tym mówię, to aż mi ten, aż mi ślina cieknie, naprawdę. Ale jak nie macie za dużo czasu na takie gotowanie czy pieczenie, no to na przykład ja Wam polecam kisiel pyszne, pyszne kisiele takie super z owocami.
To wiecie, co ja bym teraz zrobiła? Kąpiel. Użyjmy jakiegoś fajnego płynu, soli czy kul do kąpieli. Nalejmy sobie tak dużo wody do wanny. Oczywiście zapalmy sobie przy tym świecę. Możemy włączyć również do tego cichą, jakąś przyjemną muzykę. Nałożyć maseczkę na twarz i zrobić sobie takie domowe spa. Gorąca woda nas odpręży. Ładny zapach poprawi nastrój, a do tego w tym samym czasie możemy zadbać o inne fragmenty naszego ciała, gdzie na co dzień nie mamy na to czasu. Po kąpieli i oczywiście codziennym zwykły, zwykłym prysznicu również, posmarujmy ma- się masłem do ciała czy jakimś balsamem, który fajnie pachnie i nie tylko nawilży nasze ciało, ale też uprzyjemni nam ten czas. Potem już tylko piżamka i wskakujemy do łóżeczka. Super sprawa. Przynajmniej dla mnie.
<laughs> Ja Wam coś całkiem innego zaproponuję. Bo to myślę, że też jest ważne, bo no, po tym jest od razu zupełnie inne jakby nastawienie. Wysiłek fizyczny. Jak się y, robi tak zimno, to zazwyczaj znajdujemy sobie dziesiątki argumentów, żeby nie ćwiczyć.
To ja zawsze, faktycznie zawsze mam, wymyślam. Jest mi zimno, jest ciemno, jest wieje, nie chce mi, jest wieje, <laughs> wieje, nie chce mi się.
No. No dlatego właśnie o tym mówię, bo ja też tak często mam, że po prostu a dzisiaj nie idę, bo jest już y, ciemno, zimno, będę chora.
Zawsze.
O tak sobie mówię, a to jest y, tylko wymówka. A pamiętajcie, że ćwiczenia uwalniają endorfiny i naprawdę poprawiają nastrój. Można dzięki temu wyjść z handry. Ja dzięki temu, że trochę zaczęłam y, ćwiczyć, to wyszłam z mojej handry jesiennej, której się nie mogłam pozbyć jakoś w tym roku wyjątkowo długo. Y, do tego, ćwicząc, no to chudniecie. Czyli <laughs> od razu pojawi Wam się luz w spodniach. Schudniecie, poćwiczycie, potem będziecie mogli zjeść więcej brownie i szarlotki. No. A jeżeli nie chcecie chodzić na siłownię, no to sobie e, odpalacie na e, YouTubie jakieś ćwiczenia, tam ich jest setki nawet chyba, e, Co wolicie, z kim wolicie, jaka muzyka, może być joga, zumba, płaski brzuch, pośladki, uda, co tam, włączcie sobie muzykę w słuchawkach i się ruszcie.
YouTubie. Tak.
A może macie przy okazji na przykład yy, rowerek, który służy Wam jako wieszak do ubrań, bo zazwyczaj jak ktoś posiada w domu, to yy, po, pojeździ przez tydzień, a potem jest wieszakiem do ubrań.
Chciałam zauważyć, że...
Jeśli macie, odkurzcie sobie ten rowerek.
A ja chciałam zauważyć, że jak Maciek kupił sobie wioślarza, to służy nam do przechowywania poduszek i narzuty na łóżko.
No. O, no właśnie, o, o tym właśnie mówię. Także y, jak macie takie sprzęty zapomniane, no to może właśnie to jest dobry czas, żeby do nich wrócić.
No i w tym okresie nie będziecie mieli potem wyrzutów, żeby się objadać świątecznymi ciastami.
No pamiętajcie, ruch to zdrowie.
Tak jest. I słuchajcie, tym aktywnym akcentem chciałyśmy Wam bardzo podziękować za oglądanie tego odcinka,
Mamy nadzieję, że nasze sposoby umilą Wam czas tej jesienno-zimowej aury. No i generalnie może Wy macie też jeszcze jakieś inne sposoby, e, które nam się przydadzą, których my nie znamy, także piszcie do nas e, w komentarzach.
które nam się przydadzą.
E, I no i co? No i oglądajcie następne kolejne filmy.
I vlogmasy.
I vlogmasy. No, także życzymy Wam e, miłego czasu.
Tak jest. Pamiętajcie też, żeby subskrybować nasz kanał, klikać dzwoneczek, to będziecie mieli przypomi- przypomnienia o nowych y, filmach, które się teraz bardzo często będą pojawiać.
Tak. Tak.
No i co? Widzimy się na Instagramie i w kolejnym filmie.
Zapraszamy. Hej, pa!
Pa!